Szczęść Boże, Michał Konwicki.
Szczęść Boże! Karol Jaroni, ostatni dzień z trasy.
Witamy z, z Grodziska, jeszcze nie z Częstochowy.
Ostatniego dnia. Jeszcze Grodzisko.
Zielono-żółta armia rusza na Częstochowę.
Idziemy, idziemy.
Wszyscy według regulaminu ubrali zielone koszulki i żółte chusty.
Tak, prawie wszyscy. Oprócz...
No, kler oczywiście się tutaj zalicza. Kler ma swoje zasady.
Ty nie jesteś w klerze.
Ja? Ja już jestem po klerze. Ja mam w plecaku. Bo eklerku Jakby zmokło, to co?
No a... No a co, co w plecaku?
No i co, jakby to wyglądało?
A co w plecaku? A myślisz, że ludzie widzą twój plecak?
Nie widzą.
No.
Nie mam takiej wyobraźni. W każdym razie
Nie mają.
idziemy. Ostatni dzień.
Ruszyliśmy.
Smutek. Wszyscy są smutni.
Smutek i szczęście.
Szczęście tak, że doszliśmy, ale smutek, że już się kończy.
Że koniec.
Za szybko. Chyba się będzie smażył kierowca w piekle. Bez...
Ksiądz przewodnik został oblany.
Myślę, że to nie ma szans nawet na czyściec.
Nie ma.
Nie ma szans od razu.
Co tam? Żadna spowiedź mu tego...
Chyba no...
Żaden ksiądz mu tego nie wybaczy.
Żadna nie będzie dyscypliny.
Nie. W każdym razie idziemy.
Nie.
Dochodzimy do Częstochowy.
Idziemy dalej. Dzisiaj piętnaście kilometrów około.
I najbardziej aktywny dzień medialny z wszystkich jedenastu poprzednich.
Tak, będzie się działo, będzie się działo dzisiaj.
No w sumie to bardzo mało opuścicie, jeżeli będziecie oglądać wszystkie nasze transmisje dzisiejszego dnia.
Nie, Ola? To też zawsze warto być tutaj.
Bo, bo wszystkie wa- ważne wydarzenia wam pokażemy na Facebooku.
Z nami.
Przecież wiadomo, że warto zawsze być z nami i widzieć to po prostu z pierwszej ręki.
Na w drodze.
Prawda, Jagoda?
Jagoda, co ty próbujesz zrobić, jak...
Ale że co?
Warto?
Ale co warto?
No warto.
Jagoda fryzura zrobiła specjalnie na wejście.
Ale warto. E, ale to Weronika, fryzjer mi ładnie zrobiła.
Pokażmy.
Sukienki dziewczyny przyodziały. A właśnie, chodźmy zobaczyć, jak ubrana jest reszta grupy. Czy jakoś na galowo. Na galowo, czyli zielone koszulki są przyodziane.
Tutaj może...
Jedynie para młoda się to wybiła, no ale wiadomo, że nie, nie będą wchodzić w zielonych koszulkach.
Ola już na biało.
Nie, nie. Kiedy nas opuszczacie?
O pół do dziesiątej.
Rozumiem, że jakiś transport załatwiony?
Tak, przyjedzie ekipa.
Przebieranko na stacji?
Rodzice, szwagierek.
Dokładnie, albo w aucie.
W lesie.
W lesie? Wiesz co?
Jesteście gotowi nadawać nam tempo?
Jesteśmy gotowi. Jesteśmy kadetami do nieba.
Powoli, bo ten, bo ona w szpilkach, nie?
Ola idzie w szpilkach, tak?
Będę prowadzić powoli.
Ile centymetrów na dzisiaj?
Siedem, nie? Siedem i pół chyba.
Nieprawda, jakieś małe.
siedem i pół?
Jakieś małe, małe osiem.
Byleby zmniejszyła nogę.
A, jaka, jak, a jaki bieżnik? Sliki czy jakieś specjalny na deszcz?
A te, no, szpice, szpice.
Podkuty.
Podkute.
Emiliano! Where's your t-shirt? Emiliano też ma. Zmieścił tą X L-kę na siebie. Jakoś ją naciągnął. It was too small for you, wasn't it?
No.
On mówi, że nie była za mała.
O.
No faktycznie, faktycznie nie jest jakoś zbytnio naciągnięta. Tomek, masz S K czy M K?
Jak będzie cieplej, to mam M K.
Kobietą eskę.
M.
M K, M K. Filip X L K.
To tabela rozmiarów, tak? Ja X X L.
Nie ma takiego właśnie, o to chodzi, że takiego nie ma.
Zaraz
O, tutaj bardzo ładnie. Czerwona spódniczka pani Agnieszki.
Oblali mnie przed chwilą, wjechali w kałużę.
Ale księdza też, nie przejmuj się. A tu gdzie są zielone koszulki? Są. Wzorowo, wzorowo. O to chodzi. Kto nie ma zielonej koszulki, ręka do góry.
Nie mam!
Dlaczego nie masz?
Mam pod spodem.
Masz. No ma, ma, ma. Wszystkim. Siostro! Gdzie jest siostry Justyny zielona koszulka?
Na razie jeszcze nie jest, ale w najbliższym czasie się może pojawi.
A będzie?
Zobaczymy.
Fantastycznie, jakaś chusta coś jest, chusta na plecaku.
Jest, chusta jest.
Wzoro...
Ale sercem i duchem zawsze jestem z wami, więc myślę, że to najważniejsze, nie?
Wzorowa pielgrzymka. Fantastycznie.
Pozdrowienia dla wszystkich.
Pozdrawiamy, to głowę mi ucięli.
Pozdrawiamy!
A bardziej jest siostrze smutno czy wesoło?
Z jednej strony smutno, no bo się już kończy, aby się jeszcze troszeczkę szło, bo fajni ludzie i w ogóle. A z drugiej strony się już cieszę, bo już zobaczę Matkę Bożą.
No właśnie.
Ten cel naszej drogi, nie?
Dobiegł końca nasz szlak powoli. Koszulka jest wzorowo, wzorowo. Ja o to zadbałem. Nie będę ukrywał. Magda, jesteś bardziej szczęśliwa czy bardziej smutna?
Bardziej szczęśliwa.
Jednak.
Nie jednak. I co, wszyscy są smutni? Że już koniec?
No, wa- wahają się, no.
Nie, ja jestem szczęśliwa.
Bo nie lubisz ludzi, wokół których idziesz.
Nie, co?
<laughs>
W życiu nigdy. Wszystkich lubię. To jest przekochana grupa.
Ale matkę wolisz bardziej, nie? Dobra, no. Cześć, Daga!
Wyszła na to samo. To samo wyszło gram od G-dur, dobra.
Uuu, siostra na galowo!
Oczywiście.
Mucha nie siada. <laughs> Przepraszam, przepraszam. Pokazywać swoje zielone koszulki. Są bardzo ładnie. Wzorowo. Sprawdzam zielone koszulki. Nie ma, nie ma.
Nie mam. No mam, ale pod spodem.
Ale koleżanka nie ma.
No nie mam.
Skandal, trzeba kupić. Natychmiast. Piotrek ma zieloną koszulkę. Zosia też ma zieloną koszulkę. Mamy. Fantastycznie. Kto nie ma zielonej koszulki? Czy Marta ma? Marta ma.
Mam.
Dobrze. Zdałaś egzamin. Jeszcze chusty nie masz.
No właśnie muszę to kupić.
Powiedziała, pozdrawiała mamę. Widziała, widziała.
Też są zielone koszulki. Kontrola jakości koszulek.
Ej,
Tutaj nie ma.
Będą? No, będą, będą.
Będzie? No, mam nadzieję. Co?
Jest, jest.
<laughs> Koszulki pokazywać. Co to jest za koszulka?
Ja pod kolor flagi.
Co za co? Wiesz co? Zawiodłem się. Franek, dopilnuj tego, bo to jest skandaliczne, żeby twoja partnerka nie miała naszej koszulki.
Ogarnę to.
No, zajmij się tym. Są koszulki? Masz, Oliver? Jest, fantastycznie. Rodzinka w komplecie. W koszulkach i chustach. To się chwali. Pani Gosiu też ma koszulkę.
Tak, mam. Koszulka, chusteczka, wszystko jest.
Wszystko jest.
Komplet jest. I radocha w sercu.
Dziadek. Dziadek nie ma, dziadek usprawiedliwiony.
Dziadek nie ma koszulki.
Tak jest.
Dziadek, gdzie masz koszulkę?
Ha?
Gdzie masz koszulkę?
Koszulkę? W plecaku.
W plecaku.
No.
Ale dzisiaj na odświętnie.
No dzisiaj na świętnie.
Galowo.
Jak tam otworzyło się wczoraj to,
Tak, jest dobrze, teraz też oglądają nas wszyscy. Można pozdrowić.
tak? Pozdrawiam całą parafię kielecką, księży,
Pozdrawiamy wszystkich naszych widzów.
wszystkich naszych. Tak jest.
Dobra, uwaga grupa.
No i rodzinę moją.
Cztery. Laudetur Jezus Chrystus.
E, jeszcze raz Aleksandrę, e, Henrykę, Krystynę, Ewę. No i całą rodzinę pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.
Witam w ostatnim, już nawet niepełnym, ostatnim dniu naszej pielgrzymki.
No, całkiem nieźle to wygląda z tymi koszulkami, wam powiem.
Zaśpiewamy godzinki, ostatnie godzinki teraz.
Myślę, że więcej niż dziewięćdziesiąt procent naszej grupy ma koszulki i chusty, także fantastycznie.
Później będzie ostatni O P.
Jest, wszyscy pięknie ubrani. I będzie piękne. Pięk, piękne wejście.
Widać ten rygor, widać ten, nie, tą dyscyplinę, którą, którą wprowadził nas ksiądz przewodnik, no.
To nie rygor, to jest po prostu nasze barwy, każdy w barwach.
Witam w naszej grupie wszystkie tak zwane elementy napływowe teraz.
Przywiązanie, no to jest coś, to jest coś fantastycznego.
Tak jest, trzeba pokazać, że jesteśmy Bayernem.
Brawa dla nich!
A dla kogo?
Dla chyba całej grupy.
Dla całej grupy.
Myślicie, że my was nie, nie zlokalizowaliśmy. To widać po was.
Nie, nie, nie do całej grupy.
Albo
Idziecie tak zbyt sprężyście.
a dla nowych.
No, dla nowych, tak. Są tacy, którzy do nas dołączyli dzisiaj dopiero.
Nie czuć od was pielgrzymki,
Bardzo fajnie.
Tak, także
Witamy
ale dobrze, niech
warto.
was serdecznie, ale kupcie koszulki, błagam.
będzie. Bardziej przyjmujemy
A przynajmniej je załóżcie, jeżeli macie.
Tak. Tak.
którzy przyszli na ostatni dzień.
Żebyśmy wszyscy wyglądali równo,
dwadzieścia złotych.
Się dołączy do naszej grupy dużo ludu.
równo, równo, równo. Już tutaj apel do
Nie za to już.
Emiliano też ma
autokarów, które do nas dołączą.
Zwalniam was z obowiązku.
koszulkę w końcu.
Jeżeli Emiliano, Emiliano,
Dzisiaj już nie ma sensu.
say to our audience to buy a t-shirts.
Zaśpiewajmy godzinki, a później jeszcze parę słów.
Save.
Yeah, buy a t-shirt.
Prowadzenia się następny dzień.
O.
Nice uh, color.
Nice.
Proszę o ciszę teraz, dobrze?
<laughs> Nice gift.
Zwłaszcza te elementy
Yeah.
Emiliano mówi, że macie kupić koszulki, bo mają
napływowe, które będzie ciężko usłyszeć,
Salut!
fajny kolor.
bo one nie czują. Nie
Więc kupujcie.
Tak jest, warto.
czują ducha naszej grupy.
Autokary ze Śremu, z Buku.
Proszę o ciszę.
Kupujcie nasze koszulki.
Zdopiewa!
Jest, jest taki?
Nie. <laughs> Ale jakby był, to też.
Bo wiem, że jadą do nas autokary z Buku i ze Śremu, bardzo nam
No jeszcze tam tylko.
W przyszłym roku.
miło, że będą z nami wchodzić.
Poczekamy jeszcze.
Czekamy na was.
Czekamy. I na Jasną Górę też czekamy.
Czekamy.
I czeka ona na nas.
Chyba że on tam przyjdzie.
Myślę, że to tyle z porannego wejścia. Widzimy się na gali.
Ponownie niedługo.
Za około godzinkę.
Oscarów.
Z Bogiem.